Koniec z tym mieszkaniem w kamperze. Idziemy dzisiaj zobaczyć dom do wynajęcia na południu Hiszpanii. Dojechaliśmy na miejsce, jesteśmy zaledwie dziesięć metrów od oceanu. Okolica wygląda dosyć podejrzanie. Ogólnie to tak właśnie wyglądają peryferia hiszpańskie, nadmorskie poza sezonem. Pusto i cisza. Samo wybrzeże w okolicach Cadiz jest przepiękne. Dom jest położony w drugiej linii brzegowej. Jest to mała chatka. Znajduje się za tą bramą. Dom dosyć mały i taki właśnie bungalow typowo wakacyjny. Ale nam więcej nie potrzeba. Dwie sypialnie w środku, jedna z podwójnym łóżkiem dla dzieci i jedna sypialnia dla dorosłych. Tego mały salonik z kominkiem, jak to tutaj zazwyczaj bywa. Dwie łazienki, więc to jest zaleta na górze i na dole, ale schody dosyć strome. No i wyjście na tarasik, z którego gdzieś tam w oddali można by dojrzeć ocean. Ogródek to już naprawdę minimalistyczny, nie wiem, czy bym tam kampera zmieścił. Cena takiego domu za miesiąc to osiemset pięćdziesiąt euro, więc trochę sporo jak na takie zadupie. Dom znajduje się na samym południu Hiszpanii, sto kilometrów nad Gibraltarem, obok miejscowości zwanej Barbate. Ty zaobserwuj ten profil, jeżeli chcesz być na bieżąco z naszymi przygodami.